Zadanie czwarte, matura 2019. Równość 1 czwarta plus 1 piąta plus 1 przez a jest równe 1. Jest prawdziwa dla. Tutaj specjalnie nie wkleiłem odpowiedzi, żeby się nimi nie sugerować. I teraz, moi drodzy, to trzeba po prostu rozwiązać. Więc ja sobie to przepisuję. Mam 1 czwartą plus 1 piątą plus 1 przez a ma być równe 1. Rozwiążmy to sobie. 1 czwarta i 1 piąta to wspólny mianownik będzie po prostu 20. No to robię sobie kreskę ułamkową. Tutaj dodawanie, 20 wspólny mianownik. I teraz tak, 4 razy 5 jest 20, więc licznik też mnożę razy 5, więc mam 5 dwudziestych. 5 razy 4 to jest 20, więc 4 razy 1 też mnożę i mam 4 plus 1 przez a ma być równe 1. O, tutaj tego też nie dopisałem. Uzupełniam i lecimy dalej. To możemy dodać, więc mamy 9 dwudziestych, dodać 1 przez a, to się równa 1. I teraz tak, 1 przez a to się równa 1, to 9 dwudziestych przenoszę sobie na drugą stronę, czyli mam 9 dwudziestych na minusie, 1 przez a jest równe. I teraz tak, 1 cała to jest 20 dwudziestych, czyli pełen komplet. 20 dwudziestych odjąć 9 dwudziestych to jest po prostu 11 dwudziestych. Ale to jeszcze nie wszystko, bo odwrotność liczby a to jest 11 dwudziestych. I teraz tak, pomnóżmy to sobie na krzyż po prostu. Czyli mamy 1 razy 20 to jest 20 i 11 razy a to jest 11a. Podzielmy to przez 11 i mamy a to się równa 20 jedenastych. I mamy taką odpowiedź i to jest odpowiedź D.